Trochę pograłem sobie, jak mnie nie było. Wszyscy pamiętamy, jak skończyło się to ostatnim razem, nie? Jestem w stanie powiedzieć, że jeśli tym razem się nie uda, to zrobię cosplay, ale Ramusa. <laughs> Już nie Ewelinki, nie żadnej baby, ale Ramusa tak. Szczególnie, że no nie ma chuja, że się nie uda, nie? To jest jedna wygrana tylko została.
Platford Piotr z tej strony. Kim jesteś?
Cześć, Platford.
Jesteś zwycięzcą.
Jestem zwycięzcą.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Jestem zwycięzcą.
Będziesz walczyć dzielnie przeciwko przeciwnościami losu.
Będę.
Wszyscy dookoła będą się śmiać z ciebie i mówili, że jesteś bezwartościowy.
Już się śmieją. I śmiali też.
Kim jesteś?
Już to mówią.
Jesteś zwycięzcą.
Jestem zwycięzcą.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Zwycięzcą. Jestem zwycięzcą.
Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Zwycięzcą.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Dasz radę.
Dam radę.
Dobiegniesz do tej mety i będziesz diamentem.
Dobiegnę do tej mety. Będę diamentem. Dobra, to teraz możemy iść grać. Kim będziesz grał? No kim ja mogę grać? Ogólnie akcja jest taka. Robimy full cleara na topa. Zabijamy Gnara, albo palimy mu flasha. Po czym wbijamy szósty i kampimy bota. Bota i mida, bo midlane to jest taki, no, fragile bardzo, mocno w chuj. N-words są spoko. Jakby najlepsze jest to, że wiesz, czarni sobie normalnie mówią do siebie my N-word, ale jak ktoś inny do nich tak powie, to jest nagle ooo, ej. Takie trochę rasistowskie to jest, że co, że niby biały to nie może? Dobra, to zaraz Shyvana przyjdzie na ganka, a ja zrobię takiego zajebistego counter ganka, nie? Tak trochę walę konia, a liczę, że on zaraz podejdzie, ten Gnar. O kurwa! <gasps> Przeżyłem. Chyba że Redzik? Przeżyłem 6 HP, ja pierdolę. A możemy iść na bota spróbować coś. Oni chyba nawet nie wiedzą, że ja mam R-kę, więc jeśli tu nie ma pinka, a nie ma pinka, to padają. Pa, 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 pa. O, kurwa. Dobra, nie padają. <laughs> Jednak Lux OP. <laughs> Okej. Nie tak jak sobie planowałem, ale wyszło. To jestem ciekawy, czy jakbyście spróbowali na N-word napisać tak z pojedynczych liter na czacie, czy by się udało. <laughs> Ty, no chyba działa, tego chyba YouTube nie przemyślał. <laughs> O czemu ja tam nie poszedłem, trochę głupi jestem. Ale jestem za bardzo podniecony N-wordami na czacie. Tak, jakiś killek by mi się przydał, nie? Bo mam... Kurwa. Killek by mi się przydał, bo mam nie Mejaikę, tylko Dark Seala, nie? Najlepsze jest to, że ja kompletnie w ogóle nie kontroluję tego, co się dzieje w grze. Nie myślę o tym ani nic. A i tak wygrywamy sobie, nie? Tak wbijanie Daxa jest takie łatwe. I tak jak mówili, że w chipsach rozdają te rangi, to mieli rację. Przegrasz to nie ma chuja. Mój Yasuo wygrywa, rozumiesz to? Mój Yasuo wygrywa. Jak ja mam to przegrać, jak nawet mój Yasuo wygrywa? Okej, jest jedna.
Nie no, wbijanie diamentu jest takie proste, nie? Dobra, ja jej już nie pomogę, nie? Chyba że Charm zaraz wejdzie. Okej. A, padłem. Kurwa. Mogłem nie pomagać. O! Jungle gapped so hard. <laughs> Nie powiem, że nie. Mogę cofnąć do bazy po dużą różdżkę. Mogę iść i kogoś zabić albo się wyjebać. Generalnie to nie do końca. No nie, no kurwa. Wszystko przez to, że nie cofnąłem wtedy po tą large różdżkę. Kurwa. Okej. Nie no, łatwo z nimi, nie? Może po holdzie druga różdżka? No właśnie chciałem iść sobie na początek na mida coś tam poszaleć. <laughs> Ale poszedłem po rozum do głowy i się cofnąłem właśnie <laughs> po drugą różdżkę. Jednak tutaj ktoś ogarnia. <laughs> Czemu nie można było tak zrobić w poprzednim sezonie, nie? Tylko musiałem robić się pajaca, przebierać się za babę, jakiś striptease i tak dalej. Potem kurde ludzie w pracy to widzieli, się ze mnie śmiali. <laughs> For what? For what? To, że oni sobie pójdą teraz na barona tak po prostu? <laughs> Status diamenta oddala się. <laughs> Jakiś porady, jak wyjść z rangi drewno. <laughs> Kup sobie myszkę, monitor i klawiaturę. To powinno wystarczyć. <laughs> Dobra, on padnie za to, nie? Powiedzcie, że on padnie za to. A nie możesz sobie nie paść za to. On nie padnie za to, nie? On jeszcze ich zabije za to. <gasps> Yasuo? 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 Ty Yasuo! Ale Yasuo coś zrobił. Które... No nie, zużyłem smite'a na niego. Które mnie będą bawiły. Ale to było kurwa close. Ale to było kurwa <laughs> close tym smokiem. <laughs> Widzieliście tą akcję? Widzieliście tą akcję? Pro. Pro. Na miarę diamentu. Za samą taką akcję już powinni mi dać diament, nie? Przecież to wygrało nam grę. Dzięki temu możemy skończyć. Ale chwila prawdy teraz. Aż dam honorkę temu Yasuo, nie? I teraz. Wiekopomna chwila. No i co tam? Nie wierzyliście, co? <laughs>